Odkryłam ostatnio, że oglądanie, jak ktoś sprząta albo wprowadza zmiany w swoim domu, e, szczególnie takie, które nie wymagają nakładu finansowego albo ten nakład finansowy jest minimalny, to jest coś, co no bardzo mi się podoba i bardzo mnie uspokaja, no i lubię to oglądać. <laughs> Więc jeśli ty też należysz do takich osób, które lubią oglądać, jak ktoś sprząta albo lubią takie bardzo domowe kadry, to rozgość się w tym filmie. Mam nadzieję, że Ci się spodoba. Będzie tu metamorfoza pokoju bez wydania złotówki. Będzie trochę sprzątania przed świętami, będzie dużo kotów i ogólnie takich sporo domowych kadrów, które w pewien sposób podsumują marzec, który już minął. No i co, jeśli, jeśli tylko masz ochotę, to rozgość się i zostań tu ze mną. A jeśli się jeszcze nie znamy, to cześć, ja jestem Judyta, zawodowo zajmuję się fotografią, a tutaj na tym kanale jestem bardzo prywatnie, przynajmniej w tych filmach, które możesz do tej pory oglądać. Chyba że jest, trafiłeś już na film z backstage'u sesji rodzinnej. Jeśli nie, to możesz go tutaj poszukać albo gdzieś go podlinkuję w tym rogu albo w tym. Chciałam nazwać tę serię, żeby ona miała jakiś związek z minimalizmem, ale obawiam się, że wprowadziłoby to za dużo zamieszania, bo minimalizm w moim rozumieniu absolutnie nie jest minimalizmem, e, chyba w rozumieniu większości ludzi. Czyli w ogóle mi nie chodzi o to, żeby się pozbyć wszystkich rzeczy i móc, żeby się spakować do mojego plecaka i wyjechać na koniec świata. E, natomiast ja postrzegam minimalizm jako absolutne odgruzowanie się z rzeczy, które mi nie są potrzebne, których nie używam, które przeszkadzają w przestrzeni i które nie sprawiają mi radości, więc ta droga do minimalizmu też tutaj chyba będzie na tym filmie. Z niektórymi rzeczami już zaczęłam w styczniu i w lutym. Marzec był takim momentem, w którym absolutnie nie mogłam się skupić na pozbywaniu się rzeczy. No i może w kwietniu do tego wrócę, ale zobaczymy.
Była najtańsza zmiana e, pokoju. No, ale jest inaczej i jest no spoko chyba, nie? Co ty na to? Było trochę zmian? No. Nie masz nic przeciwko, co?
Niech schnie. Tymczasem reszta domu to jakiś krajobraz po bitwie. Tu czeka odkurzanie. <laughs> Tak wygląda życie z kotami. Zostawiłam tu otwarte drzwi na minutę. Nie widać łapek, ale to są odbite łapki już po prostu. A tu jest biała ikeowska pościel.
Żadnych milionów, milionów monet, to jest tylko rzucony kot. No i tyle. <laughs> I tam jest też kot, który lubi kot. I tam jest kapelusz, którego już w zasadzie nie lubię, ale jest. <laughs> A to są białe rurki. Te tulipany mają milion lat, chyba z sześć albo z siedem. Ale ja takie wyciągam co jakiś sezon i tak sobie tutaj z nami są. No i to jest, proszę Państwa, moja najlepsze moje dzieło. Sama zrobiłam ten obraz. <laughs> A to są prace Tosi. Pozdrawiamy Tosię. Tosia, patrz, jak to pięknie wygląda. I drugi kot. <laughs> Mogę udawać, że na tym stoliku jest zawsze porządek i nigdy to, co teraz na nim jest, że tego nigdy nie ma, ale naprawdę jest taka, że tu zawsze jest albo jakiś komputer, albo no cokolwiek, coś tu jest zawsze i tu już widzicie przygotowania trochę do świąt. Tu jest pan zając, który pilnuje jajek. Gdzieś była taka duża kura, ale no nie mogę znaleźć dużej kury. I tu jest kącik z kanapą.